Siema ziomeczki, nasza nowa zabawka ma jakoś trzy razy mniej pojemności niż czajnik. Siedzi się w nim jak wiadomo na czym, ale posiada turbo, panoramę i nie odpala. Ponoć rozsypał się rozrusznik, ale co ciekawe, dostaliśmy na niego gwarancję, że jak będzie coś grubszego, to zwrot kasy. Serio. Do tego wyposażony jest w półautomat, czyli ze sprzęgła nie postrzelamy, ale mimo to udało nam się go jakoś odpalić na pycha. Jak? No właśnie nie bardzo wiadomo jak. Jakoś tak wyszło. Także nie bylibyśmy sobą, żebyśmy najpierw nie spróbowali polatać bokiem, co ukrócała nam niestety kontrola trakcji i nie dało się wyłączyć jej bezpiecznikiem. Więc Adrianek przeciął przewody od czujników A B S u i nasz Smart cztery dwa zaczął coś tam tańczyć. Teraz moc będzie?
Dawaj!
Próbuj palić gumę.
Daj mu!
O!
O, widziałeś?
O! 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 Wariacik człowieku!
Ty, ale to zarobisty, bo normalnie na co dzień to śmigać naprawdę.
Mówisz? Ciekawe ile pali.
Tobie trzeba dać, ty umiesz ty.
Niby tak. Ej, ale coś tam chodzi. Dyfer muszę zaspawać. Nie no, ale coś tam mocy ma chyba, co?
Pa, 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 jaki wariat.
Siadaj, Adrianek, siadaj! O, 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 o.
O, łapka pulta.
Da wydechowanie od razu.
O!
No jaki on. Pasuje ci ten samochód.
Tak?
No.
No zajebisty jest, mógłbym jeździć tym na co dzień.
No chciałbym ogólnie ci przejechać po mieście, zobaczyć co i jak, nie?
No.
Wszędzie wjedziesz, zaparkujesz elegancko.
No.
No, proszę Państwa, także Smart jak coś, to jest kompaktowe bardzo auto. Już to zresztą zauważyliśmy, każdy w sumie widzi. Ale nie do końca.
Niby cztery dwa, a jednak cztery cztery.
Ty, ale to...
Ej, patrzcie, bo nie mam prawego lusterka.
Dobra, dawaj.
Gaś, chwila prawdy.
I od razu odpalić.
Nic. Nic.
Trzeba dziurę tam z tyłu wyciąć i tyle do tego rozrusznika. Przecież nikt nie będzie kolektora ściągać, kurde.
sześćdziesiąt osiem tysięcy przebiegu?
Mil.
Mil.
Czy... Nie, no to już milach licznik, ty.
Jak szyby?
No to nie zmienia faktu, że jest niedużo. To sześćdziesiąt osiem tysięcy to jest jakieś sto koło, tak? O, no.
Komu by się chciało więcej czymś takim?
No dobra, ale on to jest mało przebiegły jak na Smarta.
Czemu? Ale... Ale marudzicie, zarąbisty samochód. No na pewno lepszy jak E sześćdziesiąt. Człowieku.
Adrian. Ja nie wiem, jak ci to powiedzieć, kurwa.
Jakby mi...
Spod choroszczy, ty.
A jeszcze niech powie tylko Polonez, że to najlepszy samochód. I kto go na poważnie będzie brać?
Najlepszy!
Czekaj.
<laughs>
Nie do panie.
Meanwhile.
Siemano mordeczki, zarządzamy małą przerwę, jedziemy właśnie z kucykiem po graty do nowych projekcików, także wyczekujcie, bo powoli szykujemy się do tego, wydaje mi się chyba już najgrubszego praktycznie, co?
Siemano.
Póki co.
No.
No, dobra, także lecimy, lecimy, ale nie to, moi kochani, nie to jest najważniejsze teraz. Słuchajcie, ostatnio bardzo aktywnie korzystaliście z promocji, którą przygotowaliśmy wam razem z S T S, także słuchajcie, rejestrując się z linku, który znajdziecie w opisie lub przy rejestracji, wpisując kod DZONY czterysta, nie dostaniecie trzystu złotych, dostaniecie kurde czterysta złotych dodatkowego bonusu za wytypowanie, że Polska strzeli gola.
W ostatnim meczu fazy grupowej. Czyli wystarczy piłeczka w bramce przeciwnika i macie dodatkowe cztery stówki bonusu. No a żeby odebrać bonus, wystarczy, że spełnicie kilka prostych warunków. Jeśli zakład na gola dla Polski oraz wasz kupon wejdzie, możecie zgarnąć dodatkowo cztery stówki oprócz wygranej z kuponu. Jak sami zresztą wiecie, jedną nogą już jesteśmy w domu.
Już jesteśmy na lotnisku i pomału odlatujemy.
Także link do rejestracji wszystkich szczegółów znajdziecie w opisie filmu. No i oczywiście akcja specjalna łączy się z ofertą powitalną, gdzie możecie zgarnąć gwarantowane sześćset sześćdziesiąt złotych. Także pamiętajcie o kodzie DZONY czterysta, nie trzysta, DZONY czterysta. I że oferta jest wyłącznie dla osób pełnoletnich. Powodzenia, mordki.
Day two.
Dzień dobry Państwu! Adrian pięknie wyszczyżony. Witam Was, witam.
Świeżo na kacu.
Witam Was też ja. Dzisiaj zabraliśmy się, w sumie Adrian bardziej się zabrał za wyciąganie rozrusznika, bo jak wiecie, nie działał kompletnie. Adrian kręci głową, bo było chyba ciężko, co? Trochę.
No bo ciężko, kurde, wyjąć rozrusznik, nie?
Na szczęście się udało. Mamy rozruszniczek na stole, także Adrianek, opowiadaj, co tu ciekawego.
I co mamy tutaj? Nie ma szczotek.
Nie masz szczotek. Gdzie, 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 co?
Oto, to są szczotki.
Mhm, mhm. I one się ścierają, tak?
Tak, no już w ogóle się, zobacz, już nie ma nic, nie?
Mhm.
I już ja widzę, że my tego nie zrobimy, bo one są zgrzewane. Czyli zewnętrzna firma się kłania.
Dobra, no to co, zawijam ten rozruszniczek i, i jadę zawieźć.
Raz. No, sio.
Day three.
Co dzisiaj robimy?
Smarta, upalamy.
Dzień kolejny, proszę Państwa, jakieś postępy pracy. Powiedz tylko jakie. Czekaj, czekaj, czekaj chwilę, czekaj chwilę.
No ja, jak to jak? <laughs> No jak to jakie, kurde, rozrusznik siedzi po regeneracji. Tylko ciekawe, czy będzie działać, bo nie sprawdzałem. Wszystko złożyłem i nie, nie, nie sprawdzałem jeszcze.
Ale czy działać będzie?
Tutaj właśnie jest taki problem, że tutaj nie ma dostępu. Trzeba kolektor rwać i tak dalej, a to bardzo dużo roboty, nikomu się nie chciało, także szybki otwór rewizyjny i...
No to spróbuj.
Tak, także jest patent na to.
O, panie mój!
Pale!
No.
Tak to można się bawić. Jeden problem, bo to też jakby Mercedes, to dla Kameruna nie można dawać.
No tak, <laughs> będzie drzewko.
No, bo wiesz co?
Bo, no powiedz. No. No powiedz to. Jak to tylko w drzewo się nadaje.
Mówisz? To jest zajebisty sprzęt. Ty, ale to taki żwawszy chyba, co? Czy mi się wydaje?
Nie wiem, nie no. No dawaj chips od razu, Adrianek, ty. Da się robić tu chipsa?
Sie, kurde. Nie wiem, niby się da, ale...
Jak tu gdzie? Na pewno się da.
Ale?
Kij, kij wie.
No.
Trzeba się kogoś zapytać, czy ktoś w ogóle to robi.
Ale nie, coś tam gadałeś, że z sześćdziesięciu jeden na ile?
Nie.
sześćdziesiąt pięć?
No coś okolice, coś takie nie, nie, niby robią.
Czyli szesnaście koni chipsa.
No to chłopie, w takim sprzęcie jeszcze dniu to dojedzie człowiek, on będzie dużo lepiej jeździć.
No tam new... Teraz jest ile? osiemdziesiąt coś chyba newta? To coś pod stówę podchodzi.
No.
<laughs> Co to nie ta? No kurna.
Ty nie stój, tylko zapierdzielaj po młotek, bo trzeba tu sklepać i składamy i dawaj rurę.
Co sklepać?
Dobra, to teraz pytanie tak o. Mamy tu podwórko, tam, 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 nie wiadomo o co chodzi. Czy wlecisz na pełnej petardzie na ręcznym?
Trochę się boję, żeby go na bok nie położyć. Tutaj.
Co ty masz za plan w ogóle właśnie, powiedz?
No zrobić z tego Mavericka.
No, jakim spo sposobem?
Szybkim. A widzieliście test zderzeniowy właśnie Smarta? Trochę się wgiął, no nie? Drzwi normalnie się otwierają, kierownica nic się nie ruszyła ani pedały, a w tym drugim samochodzie człowieku wszystko, nawet drzwi się nie otworzyć nie dało.
No. To co ty kurde się boisz zachować tym?
Nie, to jest mega taki, wiesz, wytrzymały wóz, no nie?
No.
Ogólnie można się rozbijać.
No to... <laughs> mm.
A <laughs>
Zaraz,
Dawaj, fight.
Nie, drugą, drugą...
Dawajcie fight.
zaraz twoją dupę wygłuszę, kurde.
Dawajcie, bo to wygląda jak wtykanie. Dawajcie. No. Fight!
O. <laughs> No weź się uspokój. O. O.
O!
O.
Pokaż mordę, czekaj chwilę, muszę coś zrobić. Adrian!
A! A! O, jak uzupełnić płyn chłodniczy?
Smarta.
Potrzebujemy specjalistyczne wiadro.
A wiecie, że to jest w ogóle City Coupe? Chyba się nazywa model?
Dobra, tam pierdzielisz, patrz, wyciągasz za, zaślepkę, później taki kanał dolotowy i tutaj jest zbiorniczek.
No.
I teraz o, lejek specjalistyczny z serwisu Mercedesa.
Ej, pewnie ludzie, którzy mają smarty, nie wiedzą o tym. Na szczęście nagrywałem poradnik.
A kto tam zagląda? Człowiek to zazwyczaj jeżdżą, to w ogóle się nie znają na niczym.
A, to czemu ty chcesz na daily?
Tak, też się nie znam. Ja się ogólnie tylko na rowerze bez przerzutek znam. Bo już jak przerzutki są, to już jest, wiesz, problem, nie? O, i podkorek, elegancko.
Mhm.
Można palić i jechać. Teraz myk to.
A, a co on powiedz robi?
Chyba na rondzie jest.
Kieruj się na południe.
Ty, ale się tak na mnie nie narzucaj.
<laughs> Jakby muszę się zapiąć, żeby mnie trzymało coś.
O! <laughs>
Tu z tyłu są laki szerokie, a z przodu wąskie. Zamieńmy je i dajmy dużo ciśnienia.
Czekaj. No, czekaj, jeszcze z tamtej strony spróbuję wpaść.
O!
O, jaki ty!
Wariaci.
Ty, ale mocy więcej ma!
No widać, jak on zapiernicza trochę, co?
No.
Chyba.
No teraz jedzie fajnie.
Słuchaj, gnojku. O tutaj o, żeby tylko szpera była, kuźwa.
Zmieniamy koła.
No tak, tak.
No, to by lat.
To on by poszedł, bo się jedno kręciło się.
Ale to, tam skrzynię na pół trzeba rozbierać, żeby wiesz.
Adrianek!
No.
Bozia widzę w tym tęczu!
Ja nie widzę!
Ja widzę!
Andrianie!
<laughs> Ja cię ty...
One za mocno będą gryzły. Dawaj przód na tył.
Mówisz?
A to na przód ewentualnie możemy dać. Chociaż dalej bym się upierał.
O, a co to za kurde kluczyk?
Jaki?
Chłopie, to jakaś piętnastka czy coś?
Co? Dlaczego? W ogóle trzy śruby. Ty widziałeś kiedyś trzy śruby?
Ale na przód trzeba chyba szersze dać.
Żeby się lepiej trzymał?
Adrian się gówno zna. Przed chwilą powiedziałeś, że ty się znasz co najwyżej na rowerach bez przerzutek.
Dobra, jak chcesz, możemy to dać tego.
A tu jest skrzynia biegów.
To szybciej będzie w sumie przerzucić, no.
Halo?
Mówi Himmel Jadwiga.
Czekaj chwilę, daj spalić gumę najpierw, ty.
Ale wygląda śmiesznie teraz z przodu ten.
No zajebiście wygląda.
Jak jakiś trzykołowiec trochę, co? Jak mówisz?
Taczka. Nie da się.
To teraz ciekawe, czy na żwirówce będzie lepiej z wąskim laczkiem, czy gorzej. Kurna! Wybijam bieg! Patrz, ja mam ten problem, co właśnie Kocyk też miał, że lecę bokiem i taką nogą robię.
No, żeby... No, tak. Ale ja tak samo miałem.
Siema.
Drifter.
Ale gówno.
Ale już pomału coś tam?
Zaraz, bo to jak już wpadnie bokiem w bok, to wtedy jak zrobisz przekładkę bez odpuszczania gazu, to jest ok. Musisz dużo wcześniej reagować niż w normalnym samochodzie.
<laughs> O!
O, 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 o!
Nie.
Słuchaj, czemu nie chciałeś wjechać już?
Zostało?
No?
Nie, słabo jeszcze. Chociaż przodem jechać tam jeszcze.
o!
Buzię widzę!
Dobra, czekaj, ja się zapnę jednak.
Ty, bo ja tu bez pasów, nie?
No ja.
Ja też.
Nie.
Podcinać!
Nie, no co ty?
Podcinać!
Dawaj!
Weź, nie, kurwa!
Podcinać! Buzię widzę.
Ja nie widzę.
Ja widzę!
cztery, dwa, cztery, sześć, osiem.
No, liczby, szczęśliwe liczby w totolotku.
Ale jak wygracie, to się dzielicie z Adrianem.
Tak.
O!
Zobacz, widziałeś?
Ty, no nie powiem. Pięknie.
Wścieknięty jaki. A daj mu tak ze trzy przejazdy i będzie cały łuk robił. Kurwa, ej.
Ładnie. O!
Co to było?
Myślałem, że nie zamierzony, ale tam jest faktycznie droga. Patrz, będzie tutaj o ten łuk cały robił.
No właśnie.
O.
Ty, dobry.
Kurna, tu tylko jeszcze troszkę więcej prędkości. No i może tego dylaka zabierzemy, co?
O!
Pa. O.
Suszka. Ty, dobry jesteś.
No, wczut...
Ojej, ciepło mi w nim.
Wczutka wejszła.
Czekaj chwilę.
Tak, czekam.
Daj mi zrobić takie coś.
Tak.
Potrzebuję małego dociążenia.
Kurczę, byk.
Ja pierdzielę, jak ładnie ty. Calutki winkiel robi. Kurde, fajny nawet sprzęcik. Myślałem, że dużo gorzej będzie jeździł, jeśli chodzi o moc. Że będzie taka ostra padaka, a tutaj powiem szczerze, że jest tak kurde nawet nawet, żeby ta skrzynia trochę była taka żywsza. Widzicie, jaki doświadczony? Sobie bokiem leci smartem, jeszcze ma czas, kurde, klakson to sobie tam trąbnąć, nie? Pozdrowić mnie. Miło bardzo. O!
Gorąco, kurna, w tym gównie, ty! Ja pierniczę.
Ale jak ładnie, panie.
A. Co, wyleci w coś?
Kurde, no tak, toż Mercedes, ty. Mieliśmy nie dawać.
No.
Czuję kompota, no.
No. No jak? No właśnie o to chodzi, nie? To jest tak krótki właśnie, taki kompotowy delikatnie. Eee, spieniu.
Jeden, dwa z punciaka i turbo.
Tutaj?
Do, do tego, no.
A jak to zmieścisz?
No wejdzie jakoś.
Tak?
A może i kurde być ciężko. Ja widziałem ludzie z tego. Matiza wkładają te trzy gary, coś można wykminić. Bo ze ścigacza to nie, tam to kurna gówno i silniki.
<laughs> No.
Chyba że z Hayabusy jeden trzy turbo.
No! <laughs> No, teraz lepiej. Ale tak już leciał, no, gładko. No, także co? Palimy gumę czy nie? No, człowieku.
Co to było, ty?
Nie wiem.
A, rozwalił klinek, kurna, baran jeden.
A, klinek, kurna, no.
Widzicie widzowie? To wszystko dla was.
No, zmarnowali <laughs> klinek.
Ale żeś kurna poszedł klinek, żeś połamał, kurde.
Pierdzielisz.
No.
No, dał jeszcze raz.
Te?
I puścisz go jeszcze raz, to może pójdzie bokiem wtedy.
Nie, ja go podniosę, rozpędzisz na dwójce i wtedy go szybko puszczę.
Ale nie chcę przepiąć na dwójkę, wiesz?
Ale delikatnie musi rozpalić.
A, no to na jedynce.
No.
Dobrze! Dobrze! <laughs> Adrianek działa! To jest patent do niego. Full lock i kręć bączki.
Dobra, czyli full lock i gaz i tyle. Nie wnikać, dobra.
Tak. <laughs> No, teraz nie wyszło. Dawaj w drugą, bez kitu, no.
W drugą stronę lepiej, no.
Jak się czujesz?
Fajnie, driftuję. Znaczy, no driftuję to dużo powiedziane, ale robię właśnie to, co teraz robiłem.
Smart?
<laughs> Nie wiem, jak to się nazywa.
<laughs> No prawie!
Co my w ogóle z życiem robimy, ty?
No to są właśnie te wspomnienia z dzieciństwa, kiedy te małe te resoraki napędzałeś właśnie, tak mówiłeś, nie? I tak robiłeś tak właśnie jak to i my tak robimy z dużymi samochodami. Duże dzieci, duże zabawki.
A ty ogólnie masz tak, że jak ktoś się pyta, trochę niekumający YouTube'a, co robisz, to co ty mówisz?
No, warsztat mechaniczny. Tylko takie na własne potrzeby.
A ja mówię, że filmy nagrywam, bo jak coś takiego k***a wytłumaczyć?
<laughs> Warsztat mechaniczny na własne potrzeby. Kurna, interes życia, no. Ty, słuchaj, wydech.
Trzeba, koniecznie.
Drodzy widzowie, zaczynamy to ujęcie od y, tego sufitu, tego i Smart przechodzimy na Adriana. Y, koło Smarta stoi opona odkłada. Czemu ona tam stoi? Bo...
Ktoś przyniósł.
Słuchaj, jeszcze jeden pomysł mam. Co zrobić, żeby to latało bokiem po asfalcie?
Nakładki.
No, kurna.
Czy to my to zrobimy dzisiaj?
No gdzie?
No właśnie.
Nie, to...
Ogólnie, panowie i panie, dawajcie znak, ale nie? Mamy Smarta, chcemy zrobić z nim oczywiście kolejną odsłonę i jakąś fajną modyfikację, właśnie jakieś koła, coś tego.
To, to będzie Maverick. Tylko właśnie, żeby podpowiedzieli, co tutaj zrobić fajnego.
Więc, więc, więc piszcie tam na dole. Oczywiście tam piszę, tam się pisze komentarz i się pisze, daje pomysły, ewentualnie swoje propozycje.
One eternity later.
No pal to. O, jeszcze strzela.
O, strzela! To czekaj, może się śmignę, co?
Dawaj. O! Odpal szybko! Uwolnił moc. <laughs> Adrianko!
Patrz, głupi zabieg, nie?
No. <laughs> Elegancko.
Jest moc, ty!
Pokaż mi, weź pokaż.
Skurczybyk, co?
Teraz to się rozumie, no.
No nie?
Ale beka, da się ogarnąć, ty.
No.
No ale kurde, i tak kręci.
Ale mocy to człowieku, nie wiem, z dziesięć koni normalnie plus, nie?
No ale stary, jak on się już wkręci, to trzyma te obroty.
No tak, no.
Nawet gazem da się trochę manewrować. Ale jeszcze chipsa, ojej. A żeby tu była szpera jeszcze, ojeju. A może jakieś są patenty? Ktoś może z was coś wie, jak zrobisz szperę w smarcie. Mamy tu żwirówkę, proszę państwa, wiadomo o co chodzi, a jak nie wiadomo, to wiadomo, że o bokowanie się chodzi, nie? Tylko że mamy trakcyjną oponę z tyłu, szeroką i gryzącą, więc pewnie nie pójdzie bokiem, ale zobaczymy.
Czego? Wstaje coś, no. To teraz tam w lesie by robił.
O tak!
Tak jest, parkowanie.
Kolega, ja to żygać zaraz będę.
Nic nie będziesz.
Ty, to wygląda ogólnie na bardzo fajne, poczciwe autko. Nie wiem jak tam dla ciebie, ale dla mnie jak najbardziej. Co ty myślisz?
Ja też uważam, że to jest fajne autko. Nawet miałem chwilowe zboczenie myśli na daily, na daily, no ale nie no.
Kupno!
Nie, ale fajnie da się go ogarnąć.
Buzia widzę w tym tęczu! Wiesz, że sprawdziłem, że wersja Pulse była najmocniejszą wersją sześćset. Na Wikipedii jest, że to ma pięćdziesiąt cztery konie, a ma sześćdziesiąt jeden. I właśnie w wersji Pulse tylko ma tyle. Dobra, państwa, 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 drodzy moje. Miała być żwirownia, więc jesteśmy na żwirowni. Bezpośrednio przesiadając się z żula do smarta, czuć mocno przeskok. <laughs> Jest niesamowicie komfortowo <laughs> i bardzo przyjemnie. Ale niuta nie ma. To w, w żulu to to wiecie.
Tak.
Zjeżdżam. Ale zderzak zgubimy tutaj.
A tam.
Kur...
Kurde, prawie! Co?
Wiesza się! Żeby on był jeszcze wyższy. Jakieś kółko mu dać, takie terenowe powiedzmy, nie? Słodko wyglądacie w tym aucie. O. Pójdzie. Pamiętajmy, że jest tu rozpięty dyfer.
No tak.
A i tak jest bardzo dobrze. No i ładnie.
Go trzeba, wiesz co, odchudzić. Wszystko, co niepotrzebne wypierdzielić.
Mówisz, żeby jeszcze lżejszy był?
No.
On wyższy by się też przydał, nie? I spaw.
No i po, podnieś i ten. No ale no to jak se spawasz?
Ładnie. Ale teraz bez wydechu jak się wkręci, to...
No. Ci mówię, że to jest Maverick, tania wersja. Tam to leżeć na pewno będzie.
O, ale zrobił.
Kurwa!
I co żeś narobił?
No nie skręcał, co miałem zrobić?
To już amen.
Bo hamowałeś!
Nic nie rób!
O,
On sprawia wrażenie twardego, a szczególnie jest sztywny, bo czuć zawieszenie, że tak wiesz, ono może nie wybiera super tych dziur i każde uderzenie jest uderzeniem jakby miało zawieszenie dobijać, no ale czuć, że to się jakby nie podda od tak, od takiego właśnie strzału normalnego.
no ale na przykład na tych muldach to nie, nie wyglądało, jakby on dobijał.
Hamuję go tak od razu, no.
Tak, że, że nie, nie dobije, tylko zahamuje go i odbije i nawet tam tył się podniósł, także aż czuj się, nie?
Tak. No, no.
Jak masz, przestawiło trochę.
No, no.
Nie no panowie, tutaj zaaplikować jakąś oponkę, która będzie gryźć i ja myślę, że to będzie cuda robić.
I go podniesie.
Jeszcze tylko ten kurna, no spawo co prawda się nie zrobi, ale gdyby to jeszcze było, to ja pierdzielę.
No.
Bo też często widać, że jedno koło po prostu, nie?
A, no.
Mały, mięso mieszane i sos też jakiś niech mieszany zrobią i tyle.
Piri piri z czymś.
O!
Jak tam zamówił?
Zmieszała, dała innej lasce, kurwa.
Pierdolisz.
No.
Dzisiaj, kurde, jest za szybko?
Niczym piłeczka ping-pongowa. Delikatnie się odbija. O, jest! Makaron, szczerze mówiąc, delikatnie się oderwaliście. Ej, a może na tą chopkę tak delikatnie najedźcie? W sensie nie skarżcie mocno, ale trochę. Dobra, obstawiajcie, skończcie czy nie? Wystrzeli czy nie? O właśnie, tu jest ten wielki plus, że z przodu nie ma silnika. Jest chłodnica, co prawda, ale nie ma tego silnika. I chłodnica chyba jest dość wysoko z tego, co widziałem. O! Easy.
Próbujemy szybciej.
Dobra. Poszedł, delikatnie się wkleił elegancko. Szczerze mówiąc, wygląda mega łagodnie.
Prawie tak jest.
To dawajcie tak teraz się napędźcie porządnie i zobaczymy co wtedy, ok? Dobra, proszę Państwa, ciąg dalszy podjazdów, no bo cóż by innego robić na żwirowni? Bardzo oryginalne, interesujące, mam nadzieję. Dajcie znać w ogóle. Może już za dużo żwirowni, co? Nie, naprawdę, to wygląda tak, że on oby nie skisł i wchodzi zajebiście. Serio, jakby tam było trochę więcej mocy, przez tą wagę i krótki rozstaw osi, myślę, że by była świetna terenówka. Bez kitu.
O kurna! Ale jak wieku wysoko. Trochę techniki i ma szansa chyba. No, no, właśnie. Prześwit, prześwit.
Równamy i próbujemy, bo on chce.
Ja wiem, że on chce, ale trochę brakuje mu prześwitu właśnie. Oj, oj, oj. Ja pierniczę, ty.
Nie, w tym samym miejscu siada.
Nie, trochę wyżej chyba.
Nie, w tym samym.
Tak?
Jak podniesiemy go, to muszę wjechać. To muszę wjechać, koniec kropka.
Jak podniesiemy, to on wszystko przejedzie. Przyjechali tutaj, ło.
Jak wariacie?
To fajnie. Pokazać ci coś fajnego?
Tak.
Chcesz coś zobaczyć, czy nie?
To koło jest właśnie. Koła.
Takie, co, takie coś z takim czymś.
Metalowe koła.
Gumowy metalowy.
No, także mamy kolejny dzień, a ja w tej samej koszulce, w tych samych spodniach i z tym samym nastawieniem, żeby to gówno wydechować.
Co się śmiejesz?
To już wczoraj chciałeś już do żonki kupić, ty.
O, a.
O.
Ślizga się!
Są iskry?
Nie.
Nie?
Nie.
A czemu?
No nie widać. No może jest za jasno.
Hmm. Dobra, to ja walę bąka.
Dawaj, nie bąk, tylko driftuj po prostu.
Driftuj.
Masz łapę. Teraz są iskry i rozpina napęd.
A nie ściągło?
Nie, to to jest lipa, panowie.
No ale lewo się trzyma dobrze, więc może więcej powietrza jeszcze.
No ale co z tego? Zahaczysz raz i tak się... O, patrz, zobacz, co się dzieje. Widzisz? To o byle co zaczepisz, to tak będzie.
Mhm, bo coś tam...
Nic z tego.
Czyli to by działało wtedy, kiedy byśmy mieli mega płaską nawierzchnię, czyli asfaltową.
Tak.
Wtedy by pewnie było dużo lepiej i ewentualnie myślę, że plastik lepiej by się sprawdził mimo wszystko.
No.
No to na pewno.
Ale jest to, o czym myśleliśmy, że będzie właśnie mocno rozpinać napęd, więc to jest taki minus, więc powtarzam pytanko, czy ktoś wie coś odnośnie spawu jakiegoś, szpery, coś w smarcie, to by było zbawienne. Niemniej jednak też zachęcam, tak jak mówiłem już, do dawania swoich propozycji. Co robimy z tym fajnym sprzęcikiem, mimo wszystko fajnym, bo jak na moje i wasze też, to jest poczciwy, bardzo sprytny i dający dużo frajdy samochodzik, autko, samochodzik.
O dziwo.
<laughs> O dziwo, bo każdy myślał, że smart to jest gówno, a jednak nie. No. E, to co, Adrianku, jeszcze możesz powiedzieć na koniec?
Yy, lubicie chleb?
Napiszcie, czy lubicie chleb, to jest.
Napiszcie, czy lubicie chleb. I tyle. I do zoba.
Adrianku, a ty lubisz chleb? No.
Ja wolę bułkę.
Jaką bułkę?
Bułkę z parówką.
Co ty tam machasz?
Nawet nie powrócił. Tym razem nie powrócił. Zdech.
Jak to zdech?
Poczuliśmy płyn chłodniczy i zdech. Powiedzieliśmy tak.
No ale że w sensie co niby się stało?
Płyn czuć i zdech. W ogóle się dziwne dźwięki wydawał z tyłu.
W ogóle skrzyni nie, w ogóle skrzyni nie widzi.
Ale co, nawet nie, nie zakręci?
O!
Pochwalili kurna wusty.